Złocone pola.
Jak wszyscy będą w mieście, to chlebka nie będzie. Trzeba ciężko pracować.
Czyta Janusz Miodowy. W rolach głównych. Na obrzeżach Łaźników mieszka Jan i jego brat Tadeusz. Prowadzą duże gospodarstwo o powierzchni 100 hektarów. Trwają przygotowania do orki.
Oleje w ciągnikach trzeba będzie zmienić po orce, patrz, jaki czarny.
No to jutro pojadę po Superola. Przy okazji kupię filtry do Ferdka. Nie ma lekko, ale i tak kocham robić w polu. Nie wyobrażam sobie życia w mieście.
Pan Jan posiada największy ciągnik na wsi. Zetor Krystal przyjechał aż z Czech.
Dobra, nie ma czasu, jedziemy szybko.
Drugi ciągnik pana Jana to również Zetor, natomiast już trochę mniejszy, mimo to wciąż pożądany w dzisiejszych czasach. Jan wraz z Tadkiem już docierają na pole. Muszą się pośpieszyć, by zdążyć jeszcze dzisiaj zrobić obrządek u krów. Dzięki dwóm ciągnikom praca idzie o wiele szybciej. Pan Jan ma wielki szacunek na wsi. Ludzie go podziwiają za to, że w dobie upadku wielu fabryk, spółek, a także PGR rozwinął swoje gospodarstwo do takiego stopnia.
Na wiosce mam szacunek od innych, ale jeden jest taki, co mi wszystkiego zazdrości. Mieszka bardziej w głąb wsi. Mówię o Edku. Zazdrości mi wszystkiego skurczybyk.
Luks, robota poszła. Przyjedziemy do domu, to musimy te oleje zmienić.
Ja tak oram, patrzę na zegar temperatury i już zaczęło na czerwono wchodzić. Musowo wypłukać układ chłodzenia.
Na dzisiaj robota u braci się skończyła. Tymczasem u pana Edwarda
Matko jedyna, co to się stało? Hamulców nie ma, ciągniki niesprawne, zboże poszło w pizdu, kurwa ja pierdolę. Tego złoma ruskiego zaraz trzeba na złom do Glenia wywieźć. No nic, muszę dzwonić po Maćka.
takie sytuacje w ostatnich latach zdarzają się często. Nierzadko rolnicy giną. Na szczęście pan Edek jest doświadczonym kierowcą.
Kurwa, ojciec, nic ci się nie stało?
Mi nic, gorzej z ciągnikiem.
To ciul. Ważniejsze, że tobie nic nie jest.
Teraz to cholerstwo trzeba zaprowadzić do chałupy. Nawet nie chcę sobie myśleć, co by było, gdyby mój syn tym jechał. Co jak co, ale siuntka w takich sytuacjach jest niezawodna. A Rusek pojedzie na złom.
Pan Edek chce zebrać jak najwięcej zboża z ulicy, by się nie zmarnowało. Niestety u pana Edwarda doszło do kilku obrażeń, przez co musiał jechać do szpitala. Jego syn, Maciek, już zadzwonił po kolegę, który ma ciągnik z ładowaczem.
A co to się dzieje?
A, ojciec w drzewo wjechał, musieli go zabrać. No ale dawaj, kazał nam naładować.
Jak Edek wróci, to przekaż mu moje pozdrowienia. A i może kiedyś wpadnę na flachę.
Nie ma problemu, dzięki jeszcze raz za pomoc.
Ze względu na wypadek dzień w gospodarstwie pana Edka szybko się skończył. Tymczasem u Wiesława trwają przygotowania do sianokosów. Grzesio i Wiesiek już są prawie gotowi, jednak
Noż, kurde, mówiłem, żebyś kupił noże.
No, kupiłem.
Ale kurwa, to są do czeskiej. Idź szukać, może znajdziesz.
No, nie ma.
To po prostu przełożę na drugi bęben. Coś ty tam wywalił?
Nic, nic, skrzynka spadła, ale jest dobrze.
to jest kosiarka rotacyjna, zawsze trzeba pamiętać o nożach, które trzeba wymieniać. Zawsze można zaoszczędzić, stosując ten patent, co pan Wiesław. Grzegorz i Wiesław już pędzą na łąkę.
Musimy szybko skończyć, bo już słyszę, że grzmi. A jak nas tu burza zastanie, to będzie nieciekawie.
Dobra, Grzesiu, kończymy. Nie ma co już jeździć. Że też kurde nie miało kiedy padać. Brakuje mi kabiny do siuntki. Może sobie sprawię jakąś ze złomu, ale dobra, nie mam czasu. Musimy szybko jechać.